Sobie to moje wystąpienie na piśmie, żeby się zmieścić w czasie, bo wiadomo, że kiedy człowiek mówi całkiem swobodnie, to wydłuża się to nasze mówienie. Temat, który zdecydowałem się podjąć w ramach tej naszej dzisiejszej konferencji, to wiara i rozum, fakty i mity, racjonalność wiary katolickiej. I tutaj pewnie z samego początku mogłoby się pojawić pytanie, dlaczego nie po prostu chrześcijańskiej, ale to, mam nadzieję, wyjdzie wystarczająco jasno w trakcie. Natomiast chciałbym rozpocząć od wyjaśnienia dwóch terminów zawartych w temacie tego wystąpienia. Po pierwsze, samo słowo mit. Bierzemy je tutaj w znaczeniu szerokim, mając na myśli zakorzenione silnie w świadomości przeświadczenie odnośnie jakiegoś stanu rzeczy, niezgodne z rzeczywistością, a jednocześnie silnie oddziałujące na ludzkie postawy i zachowania. Człowiek zawsze żył i żyje nadal w świecie mitów. Nie ma czasu, żeby tutaj przykłady podawać, ale są to właśnie pewne zakorzenione bardzo silnie fałszywe przeświadczenia na temat różnych zagadnień, którymi człowiek w swoim życiu się kieruje. I drugi termin, termin racjonalność. Rozumiemy ten termin w nawiązaniu do jego łacińskiej etymologii, w szczególności zaś do dwojakiego znaczenia słowa ratio w języku łacińskim, jako rozumu oraz jako racji, czyli przyczyny, przesłanki. Mówiąc o racjonalności wiary katolickiej, mamy zatem na myśli to, że jest ona u samych podstaw wiarą rozumną. I to z dwóch co najmniej powodów. Po pierwsze, wiara katolicka jest wiarą racjonalną, gdyż, jak naucza Kościół, jest ona aktem rozumu, który w wyniku wolnego wyboru przyjmuje prawdę objawioną za swoją. Tak ujmuje akt wiary słynna definicja, którą zawdzięczamy świętemu Augustynowi, w myśl której credere est cum assentione cogitare, czyli wierzyć to myśleć pod naciskiem woli. Po drugie, wiara katolicka jest wiarą racjonalną, gdyż jest ona aktem opartym na rozumnych racjach, przesłankach, które za przyjęciem prawdy objawionej przemawiają. Nie jest, jak czasem mówi się, wiarą na ślepo, czy wiarą wbrew rozumowi, z pogwałceniem rozumu. Jest wiarą zgodną z rozumem. Tę problematykę szerzej podejmuje teologia fundamentalna oraz teologia dogmatyczna w ramach traktatu poświęconego objawieniu Bożemu. Jakie fałszywe wyobrażenia, jakie mity odnośnie relacji wiara-rozum wydają się najszerzej rozpowszechnione? Chcemy zająć się trzema spośród nich. Po pierwsze, przeświadczeniem, jakoby istnieć miała rzekomo naturalna sprzeczność pomiędzy wiarą i rozumem, pomiędzy poznaniem przez wiarę a poznaniem naukowym.
Po drugie, przeświadczenie, w myśl którego poznanie Boga jest wyłącznie sprawą wiary, nie zaś rozumu. I po trzecie, przeświadczeniem, że wiara, jak często to się mówi, jest sprawą serca, sprawą ludzkiego przeżywania, ludzkiej emocjonalności, a nie rozumu. Przyjrzyjmy się zatem kolejno powyższym trzem fałszywym przeświadczeniom. Pierwszy mit. Istnieje rzekoma naturalna sprzeczność pomiędzy wiarą i rozumem. Ten mit jest ogromnie niebezpieczny, odpowiedzialny za powstanie dwóch pozostałych spośród tutaj wymienionych. W słynnej metaforze otwierającej encyklikę Fides et Ratio Jan Paweł II przyrównuje wiarę i rozum do dwóch skrzydeł, na których duch ludzki unosi się ku kontemplacji prawdy, wskazując tym samym na istotną rolę, jaką w odkrywaniu prawdy spełnia zarówno rozum, jak i wiara. Czymś w sposób naturalny, czymś pożądanym jest zatem ich harmonijna współpraca. Eliminowanie któregokolwiek z nich z punktu widzenia wartości ludzkiego poznania będzie tym samym, co odcięcie jednego ze skrzydeł z punktu widzenia ptasiego lotu. O ile średniowiecze, na co zwraca uwagę papież, potrafiło w sposób harmonijny wiarę i rozum łączyć, o tyle późniejsze epoki będą miały z tym zasadniczy problem. Dotykamy tu niejako przy okazji innego mitu, mitu ciemnego średniowiecza. W rzeczywistości było ono epoką wielkiego uznania dla ludzkiego rozumu, w którym upatrywano szczególny dar sprawiający, że nosimy w sobie obraz i podobieństwo samego Boga. Wraz ze schyłkiem średniowiecza zaufanie do ludzkiego rozumu w dramatyczny sposób ulega załamaniu. Nominalizm Wilhelma Ockhama podważa możliwość wyrokowania o prawdziwości czegokolwiek poza jednostkowymi wrażeniami. Recepcja ockhamowskiego nominalizmu na płaszczyźnie religijnej, recepcją ockhamowskiego nominalizmu na płaszczyźnie religijnej staje się reformacja z jej indywidualizmem i antyintelektualizmem. W komentarzu do listu do Galatów Marcin Luter napisze, że rozumowi jak głuptakowi należy szyję ukręcić, aby bestię zadusić. Wydaje się, że trudno o bardziej radykalny manifest antyrozumności. W wyniku zaistniałego dramatu Jan Paweł II nie waha się użyć tutaj tak mocnego słowa, pisząc o rozdziale pomiędzy wiarą i rozumem. W wyniku tego dramatu ugruntowują się w wiekach nowożytnych dwa wrogie sobie przeciwstawne stanowiska: fideizm i racjonalizm. Wyrazem pierwszego z nich jest jedno ze słynnych haseł reformacji sola fides, sama tylko wiara. Stąd też termin fideizm od łacińskiego słowa fides oznaczającego wiarę.
Wiara w fideizmie nie jest już jednak tą samą wiarą, o której pisał w starożytności chrześcijańskiej święty Augustyn, ani też mistrzowie średniowiecznej scholastyki. To wiara, która zgodnie ze słowami Lutra pokonała bestię rozum. To zatem wiara będąca w swej istocie nie przyjmowaniem prawdy w wyniku wolnego wyboru, ale wiara będąca przeżywaniem, wiara zredukowana do sfery emocjonalnej. To innymi słowy mówiąc, uczucie wiary. Warto przy okazji wspomnieć, że owo dążenie do tego, by odczuwać, stało się, jak zauważa słynny dwudziestowieczny tomista Jacques Maritain, źródłem dramatu dla ojca reformacji, któremu nie wystarczało wierzyć, czyli przyjąć aktem wiary prawdę o tym, że ma grzechy odpuszczone. On chciał to jeszcze czuć. My wiemy doskonale, że z tymi naszymi odczuciami bywa różnie. Czasem człowiek odejdzie od konfesjonału, jakby worek ciężki z niego zdjęto, a czasem odchodzi i nie ma żadnych uczuć, żadne uczucia temu nie towarzyszą. Odrzucony w fideizmie bestia rozum powraca w postaci zdziczałej w skrajnym racjonalizmie epoki oświecenia. W postaci zdziczałej, bo nie jest to już rozum oświecony wiarą, wrażliwy także na rzeczywistość nadprzyrodzoną. To rozum nastawiony polemicznie wobec wszystkiego, czego nie da się przy pomocy naturalnych metod zweryfikować. W czasach nam bliższych do ugruntowania się fałszego przeświadczenia o rzekomej naturalnej sprzeczności, jaka zachodzić miałaby pomiędzy poznaniem rozumowym a poznaniem przez wiarę, przyczyniło się w sposób wydatny eksponowanie przez komunistycznych propagatorów przeciwstawienia sobie nauki i religii. W dobie edukacji szkolnej pokolenia, do którego wypadło mi przynależeć, jak i pokoleń wcześniejszych, szeroko lansowano pojęcie tak zwanego światopoglądu naukowego, w którym nie mogło być miejsca na jakąkolwiek wiarę religijną, którą postrzegano jako relikt przeszłości i synonim intelektualnego zacofania. O szkodliwości mitu przeciwstawiającego rozum wierze świadczyć mogą konsekwencje dwóch pozostałych mitów, do których którymi chcemy teraz się zająć. Mit drugi. Poznanie Boga jest jedynie sprawą wiary, nie zaś rozumu. Sformułowanie powyższe stanowi swoiste credo fideizmu wyrażające jego istotę. Jeden z moich wykładowców na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim zwykł mawiać, że fideizm jest stanowiskiem niezmiernie pokuśnym. To słowo pokuśny to oczywiście neologizm, ale dobrze oddający niebezpieczeństwo tego poglądu, który szereg osób przyjmowało za swój, nie identyfikując zagrożenia. Dlaczego tak się dzieje? Najprawdopodobniej dlatego, że szereg fideistycznych deklaracji brzmi pozornie bardzo pobożnie, jak choćby słynne powiedzenie Immanuela Kanta: musiałem obalić wiedzę, aby zrobić miejsce dla wiary.
Podobnie pokuśny charakter, jeśli chcemy już tego słowa się trzymać, mają zresztą również pozostałe hasła reformacji. Tylko wiara, tylko łaska, tylko Biblia, tylko Jezus. W rzeczywistości każde z nich przekreśla część prawdy objawionej, sprawiając, że półprawdy stroją się w szaty prawd, by w ten sposób zwodzić niewystarczająco krytyczne umysły. Jaką istotną część prawdy neguje hasło sola fides, tylko wiara? Neguje objawioną, zapisaną wprost także na kartach Biblii prawdę o tym, że Boga poznać można naturalnym światłem ludzkiego rozumu na podstawie stworzonych przez Niego dzieł. Trochę tak jak na temat artysty, jego talentu i warsztatu, znawcy sztuki mogą wiele powiedzieć, mając przed oczyma dzieło, które pozostawił. Tak samo jest z naszym poznaniem świata, dlatego czytamy w Księdze Mądrości, że z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę. Dlatego też Słowo Boże bardzo surowo wyraża się o ludziach, którzy, jak czytamy, nie poznali Boga z dóbr widzialnych, nie zdołali poznać tego, który jest, patrząc na dzieła, nie poznali Twórcy, lecz ogień, wiatr, powietrze chyże, gwiazdy dokoła, wodę burzliwą lub światła niebieskie uznali za bóstwa, które rządzą światem. Jeśli urzeczeni ich pięknem wzięli je za bóstwa, pisze autor Księgi Mądrości, winni byli poznać, o ile wspanialszy jest ich władca. Prawdę tę znajdujemy również expressis verbis przywołaną w Nowym Testamencie. Święty Paweł w liście do Rzymian pisze o poganach w sposób następujący. Albowiem gniew Boga ujawnia się z nieba na wszelką bezbożność i nieprawość tych ludzi, którzy przez nieprawość nakładają prawdzie pęta. To bowiem, co o Bogu poznać można, jawne jest wśród nich, gdyż Bóg im to ujawnił. Albowiem od stworzenia świata niewidzialne Jego przymioty, wiekuista Jego potęga oraz bóstwo stają się widzialne dla umysłu przez Jego dzieła, także od winy wymówić się nie mogą. Jan Paweł II, komentując powyższy tekst, stwierdza, że wskazuje on na ludzką zdolność poznania metafizycznego. To dzięki tej zdolności Arystoteles, poganin, który nie zetknął się nigdy z objawieniem nadprzyrodzonym, pisze o Bogu w tak głęboki i przejmujący sposób, że jego słowa z powodzeniem umieścić można by w czytaniu brewiarzowym, a stworzoną przez siebie metafizykę nazywa teologią, właśnie dlatego, że jej ostatnim słowem jest Bóg. Arystoteles pisze o nim tak.
Jeśli zatem Bóg posiada zawsze dobro, tak jak my tylko niekiedy, jest to godne podziwu. A jeśli posiada je w sposób bardziej doskonały, to jest to jeszcze bardziej przedziwne. A tak właśnie jest. I życie jest jego udziałem, ponieważ akt intelektu jest życiem, a Bóg jest tym aktem. Sam jego akt jest życiem najlepszym i wiecznym. Dlatego nazywamy Boga wiecznym, najdoskonalszym jestestwem. Życie, trwanie nieustanne i wieczne przynależy Bogu i tym wszystkim jest Bóg. Tak pisze Arystoteles w swojej metafizyce. Prawdę wiary dotyczącą naturalnej poznawalności Boga Sobór Watykański I podniósł do rangi dogmatu, deklarując uroczyście, że Bóg, początek i cel wszystkich rzeczy, może być z rzeczy stworzonych poznany z pewnością za pomocą naturalnego światła rozumu. Jan Paweł II w nawiązaniu do tego dogmatu stwierdza, że jeśli tak się nie dzieje, jeśli człowiek mimo swego intelektualnego uposażenia prawdy o Bogu nie poznaje, to przeszkody wznosi ludzka wolna wola i grzech. Jest to notabene kapitalne stwierdzenie, ogromnie życiowe, pozwalające zrozumieć szereg ludzkich postaw. Jest pewną naiwnością myśleć, że przy pomocy odpowiednich argumentów jesteśmy w stanie skłonić kogoś do nawrócenia. W praktyce duszpasterstwa akademickiego często spotkać się można z poszukiwaniem takich argumentów. Znamy te pytania jako księża. Co by ksiądz powiedział w takiej sytuacji? A może ma ksiądz jakiś argument, który by przekonał mojego kolegę, moją koleżankę? Życie pokazuje, że człowiek, któremu nie jest po drodze z wiarą, z jej wymaganiami, będzie nieprzemakalny na jakiekolwiek argumenty. Dał temu wyraz sam Zbawiciel w przypowieści o bogaczu i Łazarzu. Jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby i kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Nic nowego. Obchodzimy dzisiaj liturgiczne wspomnienie świętego Alberta Wielkiego. Pozwolę sobie, kończąc tę część naszych rozważań, przywołać fragment żartobliwej piosenki Jacka Kowalskiego zatytułowanej Albert i Tomasz. Najpierw tylko krótkie jeszcze historyczne wyjaśnienie. Święty Albert Wielki był nauczycielem i mistrzem świętego Tomasza z Akwinu w zakonie dominikańskim. Poza doskonałą znajomością filozofii i teologii był również prawdziwym pasjonatem badań przyrodniczych. W XIII już wieku święty Albert Wielki rozpuszczał srebro w kwasie azotowym i odkrył zjawisko światłoczułości na tyle wieków przed odkryciem fotografii.
Postać świętego Alberta obrosła legendą. Nie jest prawdą, że zajmował się czarną magią, jak śpiewa Jacek Kowalski, chociaż czasem tak faktycznie jest, że wysoko jakaś rozwinięta technologia może mylić się komuś z magią. Ja osobiście się czasem zastanawiam, czy gdyby człowiek średniowiecza znalazł telefon komórkowy, smartfona i może jeszcze włączonego, że tam by była jakaś muzyka czy film emitowany, czy by stwierdził, że ma ze zjawiskiem nadprzyrodzonym do czynienia. Myślę, że gdyby to był umysł na miarę świętego Alberta Wielkiego czy świętego Tomasza z Akwinu, to on by doskonale potrafił rozpoznać zjawisko nadprzyrodzone od zjawiska naturalnego. Doszedłby po prostu do wniosku, że ma do czynienia z czymś, czego wyjaśnić nie potrafi, ale to jest coś z porządku przyrodzonego, co kiedyś pewnie ludzkie poznanie, nauka będzie w stanie odpowiednio zinterpretować. Innym elementem legendy o świętym Albercie, zupełnie też wymyślonym, jest opowieść o tak zwanym homunculusie. To był taki człekopodobny stwór, którego święty Albert miał powołać do istnienia i trzymać w wielkim słoju. I do tej legendy nawiązuje właśnie autor piosenki, kreśląc scenkę, która w sensie teologicznym jest bardzo wymowna i w kontekście naszych rozważań warto ją przywołać. Otóż Tomasz, korzystając, że jego mistrz zapada w głęboki sen, podkrada się do tego słoja z homunculusem i nawiązuje następujący dialog. Jeśliś mądry stwór, to odpowiedz na pytanie, czy istnieje Bóg. A jeżeli tak, to jak? Stwór zaś odpowiada tak. Jestem najmądrzejszym stworem, jaki może być, lecz czy Bóg istnieje, nie wiem i nie powiem ci. Wybacz mi, Tomaszu, lecz nie jest to rozumu rzecz. Chciałoby się powiedzieć stwór fideista, ale co dzieje się dalej w piosence? Tomasz na to nic nie mówiąc, słojem cisnął tak, że się cały słój ze stworem rozprysł w drobny mak. W krok się rozszedł siarki smród, a on poszedł podjąć trud dowodzenia rozumowi, że istnieje Bóg. Wiemy, że święty Tomasz jest autorem słynnych 5 dróg, na których rozum ludzki odkrywa prawdę o Bogu. W każdym bądź razie warto w tym kontekście przypomnieć i podkreślić, że w jakkolwiek pobożne szaty nie stroiłby się fideizm, w rzeczywistości tam zawsze czuć zapach siarki. I to się udało autorowi tej piosenki w sposób bardzo wyobrażeniowy, plastyczny ukazać. Dlaczego? Dlaczego taka surowa diagnoza? Bo faktycznie diabelską rzeczą jest być wyznawcą mitu, jakoby Boga można było poznać jedynie dzięki wierze. Diabelską, bo to znaczy przeczyć prawdzie, którą sam Bóg na kartach Pisma Świętego objawia, a którą Kościół jako obowiązującą do wierzenia podaje.
Czas już nas goni, więc przejdźmy do punktu trzeciego. Trzeci z mitów, z którym chcieliśmy tutaj się, wobec którego chcieliśmy się ustosunkować, to mit, myśl którego wiara jest sprawą serca, a nie rozumu. I też podobnie jak w przypadku fideizmu można powiedzieć, że jest to mit, używając neologizmu wcześniejszego, bardzo pokuśny. Bardzo łatwo mu ulec, bo wydaje się pobożny, wydaje się być zgodny z tym, co czytamy w Piśmie Świętym. Bo czyż nie mówi Biblia, że sercem przyjęta wiara prowadzi do zbawienia? A czyż nie czytamy, że sercem skruszonym Bóg nie pogardzi? Czytamy. Warto sobie jednak uświadomić w związku z tym kilka ważnych faktów. Po pierwsze, słowo serce, użyte w każdym innym kontekście, aniżeli powiedzielibyśmy anatomiczno-kardiologiczny, nie występuje w znaczeniu dosłownym, ale jest jedynie metaforą, jest pewną przenośnią. Po drugie, sposób rozumienia metafory jest zawsze umowny, jest zawsze uwarunkowany kulturowo. I po trzecie, metafora serca od czasów biblijnych zmieniła wyraźnie swoje znaczenie. Tego musimy być świadomi. Co możemy na temat serca przeczytać w Biblii? Różne rzeczy, ale wybrałem tutaj kilka takich tekstów charakterystycznych. Niech miłe będą słowa ust moich i myśli mego serca przed Tobą, mówi psalmista. Myśli mego serca. Czemu nurtują te myśli w sercach waszych, pyta Pan Jezus uczonych w piśmie, którzy gorszą się, kiedy uzdrawia paralityka. Czemu nurtują myśli w waszych sercach? Dalej poucza Zbawiciel, z wnętrza, z ludzkiego serca pochodzą złe myśli. Autor listu do Hebrajczyków pisze o Słowie Bożym, że jest żywe i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Jest zatem serce tym, co myśli, jest podmiotem myślenia. I podobnie pojawia się ono także jako centrum aktów decyzyjnych. Pan Jezus zachęca swoich uczniów, postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Serce w rozumieniu biblijnym jest wyrazem tego, co stanowi najgłębszą istotę człowieczeństwa. W dużej mierze pokrywa się z tym, co my w naszej tradycji nazywamy duszą. Nie trudno zauważyć, że to rozumienie biblijne bardzo daleko odbiega od tego, z którym mamy do czynienia na poziomie naszej popkultury. Włączamy w samochodzie radio I słyszymy skądinąd przesympatyczny szlagier, kto na ławce wyciął serce i podpisał głupiej Elce kto. Włączamy telewizor, a tam bombarduje nas po raz kolejny reklama jednej z sieci telefonii komórkowej, w której sprzeczają się między sobą dwie laleczki z włóczki, z których jedna wyobraża serce, druga rozum. Ukazane jako dwie instancje sobie przeciwne, będące ze sobą w pewnym naturalnym sporze. Serce współcześnie nie jest już, jak w Biblii, metaforą ludzkiego wnętrza, ludzkiej duszy, z jej władzami intelektu i woli. Stało się metaforą naszej emocjonalności. I według takiego klucza fałszywie odczytujemy zawarte na kartach Pisma Świętego przesłanie dotyczące tak fundamentalnych aktów jak wiara, skrucha, nawrócenie czy modlitwa. Usiłując ustalać ich wartość według stopnia intensywności towarzyszących im przeżyć, wpadamy w tę samą pułapkę, w którą przed 5 wiekami wpadł Marcin Luter, który nie potrafił po spowiedzi świętej czuć wystarczająco, że ma grzechy odpuszczone. Charakterystyczny przykład. Młoda matka mówi: Panu Bogu nie podoba się już moja modlitwa. Kapłan pyta: a skąd wiesz, że się nie podoba? Albo nie jest już taka jak kiedyś, nie jest taka z serca, słyszy w odpowiedzi. Można powiedzieć, że jest to klasyka gatunku. Ktoś przeżywa kryzys swojej relacji do Pana Boga, bo konfrontuje dawniejsze doświadczenie silnych emocji podczas jakiegoś wieczoru uwielbienia albo w jakiejś innej strefie chwały, z trudem zmęczonej modlitwy przy łóżeczku dziecka, usiłującej ponawlekać uciekające myśli. Bardzo spodobało mi się zasłyszane kiedyś od studentów powiedzenie, przywiezione przez nich zapewne z jakichś rekolekcji: Pan Bóg to nie dezodorant, jego czuć nie trzeba. Jest bardzo pouczające. Tym, co ważne w wierze, podobnie jak w miłości, nie jest odczuwanie. Jest postawa, postawa wierności, postawa solidności, poświęcenia. Nikt poważny, niezależnie czy wierzący, czy niewierzący, zarówno z punktu widzenia teologii, jak i z punktu widzenia psychologii podchodząc, nie będzie definiował miłości przez pryzmat emocji, uczuć towarzyszących. Zawsze będzie mowa o postawie. Czym jest zatem serce skruszone według Biblii? To stan ludzkiego umysłu, który uzgadnia swoje widzenie dokonanych przez człowieka czynów z tym, jak widzi i ocenia je Bóg, który przyjmuje za swoją prawdę o grzechu, nie ucieka od niej, nie szuka fałszywych usprawiedliwień.
Serce skruszone w znaczeniu biblijnym to także postawa ludzkiej woli, która stanowczo pragnie odwrócić się od grzechu w przyszłości. Sercem przyjęta wiara w znaczeniu biblijnym to postawa ludzkiego intelektu, który w wyniku wolnego wyboru woli pod jej naciskiem przyjmuje objawioną prawdę za swoją. Dlatego taka praktyczna rada czasem może się komuś przydać. Pytanie o własną wiarę, czy wierzę? W sytuacji ogarniających człowieka wątpliwości warto niekiedy zastąpić pytaniem innym. Czy ja chcę wierzyć? Przecież wiara jest wyborem. Podobnie pytanie o przebaczenie. Czasem ktoś ma z tym kłopoty, czy potrafi wybaczyć, czy wybaczył. Warto zamienić na pytanie, a czy ja chcę wybaczyć? Dlatego, że tym, co nas określa, definiuje w relacji naszej do Pana Boga, jest nasza postawa, jest nasz świadomy wybór. Uczucia, kiedy towarzyszą, pomagają wierze, ułatwiają spełnianie aktów religijnych. Same one jednak, jak poucza nas katechizm, choćby najbardziej nawet wzniosłe, nie decydują ani o moralności, ani o świętości osób. Niekiedy mogą zwodzić, gdy na przykład czuje się blisko Boga osoba, która odmawia nawrócenia, która trwa w grzechu. To uczucie bliskości Boga, Jego akceptacji dla takiego sposobu życia jest czymś bardzo zwodniczym, czymś, co uniemożliwia nawrócenie. I kończąc już to moje wystąpienie tytułem trochę też żartu, chciałbym, aby zakończyć modlitwą do świętego Alberta Wielkiego. Dwa słowa na temat genezy tej modlitwy. Myślę, że każdy, patrzę na księży, to kiedyś miał okazję na froncie katechetycznym występować, wie, jak bardzo irytuje taka postawa młodych ludzi będąca wyrazem buntu, kiedy nastolatek na to, co mówimy, kwituje to wszystko słowami bez sensu. To takie bez sensu typowe. To. Była taka jedna klasa, gdzie tych takich od bez sensu było wielu. I kiedyś tak trochę ad hoc, spontanicznie podyktowałem im do zeszytów modlitwę. I byłem zaskoczony, bo ta modlitwa wtedy w mojej intencji była trochę złośliwa nawet w stosunku do nich, a ona im się tak spodobała, że myśmy ją później odmawiali przed każdą katechezą. Być może, że oni nie wyczuwali, że to ich w jakiś sposób dotyczy. A może słowa dosyć dosadne, które tam się znalazły, no może to one tą młodzieńczą sympatię wzbudziły, ale to nie są moje słowa, tylko to są słowa świętego Alberta Wielkiego. Święty Albercie Wielki, Ty pouczyłeś nas, że tylko bydło bezrozumne ryczy na to, czego pojąć nie potrafi.
Człowiek zaś mądry umie prosić o łaskę zrozumienia prawd, które wydają mu się zbyt trudne. Wstawiaj się za nami, byśmy dobrze wykorzystując dar rozumu, potrafili coraz lepiej Boga poznawać i miłować, przyczyniając się w ten sposób do zbawienia własnego i bliźnich naszych. Amen. Dziękuję bardzo.